Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynków. Zbliżamy się do końca roku, więc jakieś podsumowanie za niedługo będzie. Będę musiał się zmierzyć, zweryfikować z moimi prognozami, co przewidywałem na ten rok, a co było. No ale to jeszcze nie w tym odcinku. Zaczynamy przegląd. Zaczynamy standardowo od platformy TradingView. Wszystkie linki jak zwykle znajdziecie w opisie filmu. Końcówka roku dla Bitcoina dość spokojna. Jak na Bitcoina to mamy taki trend boczny z lekką tendencją wzrostową. Ostatnio popatrzmy sobie, dominacja Bitcoina też nam trochę rosła i przez cały czas gdzieś powoli w górę. Przez cały czas ten trend wzrostowy jest. Jak przejdziemy sobie na wykres tygodniowy, to mamy korektę. Na razie niższa górka, ale ta górka już jest znowu wyższa. Czyli gdzieś przez cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym. No pytanie, czy przebijemy ostatni szczyt. Nie wiem, czemu to się tutaj przesunęło, ta linia, ale ta linia powinna być tu w okolicy siedemdziesięciu dwóch procent dominacji Bitcoina. Zobaczmy, jak inne waluty. Cardano. No też nic się tu za wielkiego nie dzieje. Ora po dnie, albo orze, jakby to bardziej poprawnie powiedzieć. No bardzo blisko dołków z grudnia. Bitcoin Cash. Na Bitcoin Cashu mamy za to odreagowanie. Pozytywnie. Bitcoin S V też mamy odreagowanie. Bitcoin Gold o, minimalne. No na Bitcoinie już mówiłem, że nic się za wielkiego nie dzieje. Idziemy w bok. Ta średnia krocząca dwieście dziesięć już nam spada. Przez cały czas w tym kanale spadkowym, w tej korekcie tych wzrostów, po pęknięciu tej mini bańki w tym roku. B N B. Tutaj też próba jakiegoś odreagowania, ale dość niemrawo. Zobaczmy dalej. Dash. No też minimalne odreagowanie, to jakiś bardzo duży wolumen był. Może na Dashu pójdzie jakieś większe odreagowanie. Na E O S-ie też jakieś lekkie odbicie. E T C. Tutaj mamy dość spore odbicie. Gdzieś próba wyjścia, przebicia tego, tej, tego trendu spadkowego. Tutaj moglibyśmy sobie wrysować E, moglibyśmy sobie tutaj wrysować klin. I może spróbujmy sobie go wrysować. Klin zniżkujący, z którego wyszliśmy. Może na żółto sobie narysujemy ten klin, z którego wyszliśmy górą. To była górna banda tego klina. No dolna gdzieś rysowana w ten sposób. Mniej więcej tak. No wyszliśmy górą z tego klina zniżkującego. E, doszliśmy jednocześnie podwójne dno, przetestowaliśmy dołek z grudnia i wygląda to dość byczo, jakby E T C tutaj nam się odbijało. Wyjście z jednej figury, skończona korekta, która praktycznie korekta zniosła całe wzrosty, jakie były, ale ładne wyjście, potem test od góry tej linii, potwierdzenie, wyjście, no i teraz takim poziomem ważnym jest opór na pięć trzydzieści trzy, czyli wcześniejszy lokalny szczyt. No ale E T C wygląda na tle innych, no przynajmniej tych, co pokazywałem wcześniej, najlepiej. Dobra, lećmy dalej. E T H, też mamy próbę odbicia, wygląda to gorzej niż E T C, ale też jakaś próba odbicia jest. I J O T A przetestowaliśmy tutaj nie dołek z grudnia, tylko przetestowaliśmy dołek z lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Więc jeszcze, jeszcze wcześniej. Wiesz, jakieś spadki nam wyhamowały. Litecoin też ma jakąś próbę odbicia, ale nie mrawą. Stellar. No Stellar też powoli gdzieś wyhamowały spadki, ale też niewiele. Tron również niewiele się tutaj dzieje. Monero podobnie, X R P też niewiele. Zcash. Też Zcash też przetestował dołek, tak naprawdę przebił już ten dołek. Ten dołek został przebity na flash crashu. <clears throat> Został przebity dołek w ogóle. Zcash zrobił nowy lokalny dołek historyczny i gdzieś jest przez cały czas bardzo blisko tego dołka. B A T. No, na bacie mamy sporo zielonych świeczek. Też może próba przełamania tego trendu spadkowego. Monaco trend boczny. Nano nic wielkiego. Chainlink też niewiele się tutaj dzieje. Tezos. No, na Tezosie zaś mamy odwrotnie. Jak reszta kryptowalut gdzieś przestała już spadać, już przy trendzie spadkowym, to tutaj Tezos akurat trend wzrostowy I korekta, która trwa już od trzynastego grudnia. Lecimy w dół. Jeszcze szybciej. No może w sumie tak samo szybko jak szliśmy w górę. No ciekawe tutaj, jak Tezos zaprzecza temu, żeby jakieś odreagowanie teraz przychodziło. Odreagowanie było widać tylko na E T C. Na reszcie na razie wyhamowanie spadków. Enjin po wybiciu jakiś trójkąt, na razie bez rozstrzygnięcia. Win, tutaj Wing płasko w bok od dłuższego czasu. Neo, też jakaś próba odreagowania, ale bardzo, bardzo mała. Mała Zilliqa w bok, nic się wielkiego nie dzieje. Steam podobnie, Waves. I na Wavesie mamy odreagowanie dość spore. Były spadki, które coraz pod mniejszym kątem, pod mniejszym kątem i mamy odbicie. Waves, druga waluta po E T C, gdzie widać jakieś większe odbicie z tych, które tutaj omawiam. Nexus nic wielkiego, Ambrosus też nie bardziej, Fakt, Factom też jakieś lekkie odbicie, ale tu kolejny lokalny dołek. Fetch też nie bardzo, Agi też nie, Matrix w dół i zero x jakieś odbicie, ale tendencja w dół. No po przeanalizowaniu tych kryptowalut widać, że na niektórych już jakby potencjał do spadków się skończył. Tylko dwie E T C i jeszcze jedna e, Enjin. Nie, która tu jeszcze była taka, która było jakieś odreagowanie. Hmm, jeszcze Waves. I na Waves jeszcze zrobiła próba odbicia. Reszta nie bardzo, nie reaguje. Bitcoin idzie w bok. <clears throat> Może to być dobry moment na jakieś większe odbicie, bo tak jak Bitcoin będzie szedł w bok, to w końcu gdzieś kapitał zacznie się przelewać z jednego naczynia w drugie i mogą być szanse na odbicie. Jeżeli będziemy szli dalej w dół na Bitcoinie, no to raczej popłyniemy z innymi kryptowalutami. No ja przez cały czas czekam na te większe przeceny, jak będą, żeby coś dokupić, no jak nie, to nic nie robię. Końcówka roku, jak na kryptowaluty, nad wyraz spokojna. Na rynkach euro U S D za to mamy tutaj osłabienie dolara i przebijamy ostatni lokalny szczyt. No i to może być to, o czym mówię, że coraz większa szansa tego scenariusza, żebyśmy dobili do górnej bandy tego kanału spadkowego na dużego kanału spadkowego na parze euro U S D.
Poczekamy. No końcówka roku to się dużo może podziać. Spekulacyjne akcje, ale jeżeli wyjdziemy górą z tego, to ta linia może tutaj nam grać i, no i może będzie jeszcze okazja zagrać na wzrosty. No zobaczymy. Reszt, na reszcie się wiele nie dzieje. Funt do dolara też mamy odbicie. Euro do złotówki praktycznie bez zmian. Euro, dolar do złotówki, tutaj pokazane, to widać też osłabienie dolara. Złotówka nam się trochę umocniła. Złotówka do franka ani w górę, ani w dół, bez jakiegoś rozstrzygnięcia i funt do złotówki jesteśmy po większej korekcie. Na akcjach w Stanach w górę przez cały czas. DAX na razie coś nie może dogonić blisko swojego A T H, ale może to dopiero na przyszły rok. No raczej, bo w tym już może być ciężko. WIG, próba kontynuacji wzrostów. Chiny, co ciekawe, też mocne wzrosty, ale Japonia w dół. No ale to końcówka roku, nie przywiązywałbym do tego większej wagi, do tych ruchów, jakie tutaj mamy. Jeszcze zobaczmy na e, rynki na kruszce, złoto. No złoto też mamy osłabienie dolara i cena złota nam tutaj rośnie. Testujemy ważny poziom, wcześniejszy lokalny szczyt tysiąc pięćset szesnaście. No przebicie tego spokojnie nam tu otwiera drogę do kontynuacji tych wzrostów. Może powinienem rysować jakąś linię trendu wzrostowego. Jest już jedna linia. Nie, może na razie chyba nie ma sensu. Tutaj widać było, jak złoto się odbiło, to szło wzdłuż linii idealnie, ale początek był taki słaby i ta korekta może być tutaj też jak na początku, więc może na razie nie będę rysował. No ale ważny poziom. Na srebrze sytuacja też podobnie. Gdzieś powoli sobie idziemy do góry. No dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę i do usłyszenia do następnego razu.